W dzisiejszym świecie, gdzie każdy dzień przynosi nowe wyzwania i trudności, często czujemy się zagubieni i samotni w naszym cierpieniu. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, że nie jesteśmy sami w tej walce? Że jest ktoś, kto zawsze jest gotowy wyciągnąć do nas pomocną dłoń? Maryja, Matka Boża, od wieków jest dla wiernych źródłem pocieszenia i nadziei. Jak mówi Księga Przysłów 31:25, siłą i godnością się przyodziewa, a śmieje się z dnia przyszłego. Te słowa doskonale opisują Maryję, która mimo własnego cierpienia zawsze znajdowała siłę, aby wspierać innych. Jej życie było pełne wyzwań, od zwiastowania przez anioła, przez trudności w podróży do Betlejem, aż po stanie pod krzyżem i oglądanie śmierci swojego syna. Jednak w każdym z tych momentów Maryja pokazywała nam, jak można znaleźć siłę w wierze i zawierzeniu Bogu. Kiedy stoimy przed trudnościami, które wydają się nie do pokonania, często zapominamy o tym, że cierpienie nie jest karą, ale może być drogą do duchowego wzrostu. Maryja, która przeszła przez największe cierpienie, jakie może przeżyć matka, pokazuje nam, że nawet w najciemniejszych chwilach możemy znajdować światło nadziei. Jej przykład uczy nas, że siła nie leży w unikaniu bólu, ale w sposobie, w jaki się z nim mierzymy. Gdy patrzymy na Maryję, widzimy kobietę, która nie tylko przetrwała swoje cierpienia, ale przekształciła je w źródło siły dla innych. Jej fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, to nie tylko wyraz posłuszeństwa, ale również głębokiej wiary w to, że Bóg ma plan, nawet gdy my go nie rozumiemy. Współczesne życie często zmusza nas do szybkiego tempa, stałego stresu i presji społecznej. W tym wirze codzienności łatwo jest zapomnieć o tym, że możemy szukać pomocy u tej, która sama przeszła przez największe próby. Maryja rozumie nasze lęki, nasze niepewności i nasze cierpienia, ponieważ sama ich doświadczyła. Gdy czujemy się przytłoczeni problemami w pracy, w rodzinie czy w relacjach międzyludzkich, możemy zwrócić się do niej z prośbą o wsparcie. Nie chodzi tutaj o magiczne rozwiązania, ale o znajdywanie siły do zmierzenia się z rzeczywistością. Maryja nie obiecuje nam, że wszystko będzie łatwe, ale pokazuje nam, że możemy być silni, nawet w obliczu adversity. Jej macierzyńska miłość rozciąga się na wszystkich ludzi, niezależnie od ich pochodzenia, statusu społecznego czy przeszłości. Kiedy przychodzimy do niej z naszymi problemami, nie musimy się wstydzić ani ukrywać swoich słabości. Maryjo przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy, z całym naszym bagażem życiowym. Jej serce jest zawsze otwarte na nasze prośby i nasze cierpienia. W Ewangelii według świętego Jana czytamy o weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie Maryja zauważyła brak wina i zwróciła się do Jezusa z prośbą o pomoc. Ten epizod pokazuje nam, że Maryja troszczy się o nasze codzienne problemy, nawet te, które mogą wydawać się błahe.
Jeśli zainteresowała się brakiem wina na weselu, to z pewnością przejmuje się naszymi poważniejszymi problemami. Modlitwa do Maryi nie jest tylko recytowaniem słów, ale nawiązywanie relacji z kimś, kto naprawdę rozumie, co znaczy cierpieć. Kiedy klękamy przed jej obrazem lub po prostu zamykamy oczy i zwracamy się do niej myślami, wchodzimy w komunię z miłością, która przekracza ludzkie zrozumienie. Maryja nie tylko słucha naszych próśb, ale również pomaga nam zobaczyć nasze problemy w szerszej perspektywie. Często to, co wydaje nam się końcem świata, w jej oczach jest tylko kolejnym krokiem w naszej duchowej podróży. Jej mądrość, zdobyta przez lata doświadczenia i cierpienia, może rzucić nowe światło na nasze trudności.
Wiele osób świadczy o tym, jak modlitwa do Maryi zmieniła ich życie. Nie zawsze były to spektakularne cuda, ale często subtelne zmiany w sposobie myślenia, nowe możliwości, które się otworzyły lub po prostu poczucie spokoju w obliczu burzy. Maryja działa delikatnie, ale skutecznie, prowadząc nas krok po kroku ku temu, co jest dla nas najlepsze. Jej interwencja nie zawsze oznacza usunięcie problemu, ale często daje nam siłę do jego rozwiązania. Jak matka, która nie zawsze może uchronić swoje dziecko przed upadkiem, ale może je podnieść i pocieszyć, tak Maryja wspiera nas w naszych trudnościach. Życie Maryi było przepełnione paradoksami. Była wybrana, ale także odrzucona, była błogosławiona, ale także cierpiała. Te paradoksy uczą nas, że cierpienie i błogosławieństwo mogą współistnieć w naszym życiu. Nie musimy czekać na koniec trudności, aby doświadczyć łaski Bożej. Maryja pokazuje nam, że nawet w środku burzy możemy znajdować momenty spokoju i wdzięczności. Jej przykład uczy nas, że prawdziwa siła nie polega na unikaniu cierpienia, ale na znalezieniu w nim sensu i celu. Gdy patrzymy na swoje problemy przez pryzmat jej doświadczenia, możemy zobaczyć, że to, co nas boli, może nas również uczyć i wzmacniać. Współczesna psychologia potwierdza to, co wierni wiedzieli od wieków, że poczucie wsparcia i zrozumienia może znacząco wpłynąć na naszą zdolność radzenia sobie z trudnościami. Maryja oferuje nam nie tylko duchowe wsparcie, ale również model resilience, zdolności do przezwyciężania adversity. Jej życie pokazuje nam, że możemy przetrwać nawet najgorsze chwile, jeśli mamy odpowiednie wsparcie i perspektywę. Nie chodzi o to, aby udawać, że cierpienie nie istnieje, ale o to, aby znaleźć w nim możliwość wzrostu i transformacji. Maryja nie minimalizuje naszego bólu, ale pomaga nam go zrozumieć i wykorzystać jako katalizator pozytywnych zmian. W tradycji katolickiej Maryja jest często nazywana Matką Cierpienia. Nie dlatego, że sprawia cierpienie, ale dlatego, że rozumie je i może nas przez nie przeprowadzić. Jej własne cierpienie, szczególnie to związane z męką i śmiercią Jezusa, dało jej unikalną perspektywę na ludzki ból. Gdy przychodzimy do niej z naszymi problemami, nie musimy ich wyjaśniać ani usprawiedliwiać. Ona już wie, co czujemy, bo ponieważ sama to przeżyła. Ta empatia, która wypływa z osobistego doświadczenia, Czyni ją niezwykle skuteczną pośredniczką między nami a Bogiem. Jej prośby w naszym imieniu są prośbami kogoś, kto naprawdę rozumie, o co prosi. Często w naszym cierpieniu czujemy się izolowani, jakbyśmy byli jedynymi ludźmi na świecie, którzy przechodzą przez takie trudności. Maryja przypomina nam, że cierpienie jest uniwersalnym doświadczeniem ludzkim, ale że nie musimy go przechodzić w samotności. Jej obecność w naszym życiu może przekształcić nasze poczucie izolacji w doświadczenie wspólnoty. Gdy modlimy się do niej, łączymy się nie tylko z nią, ale także z milionami ludzi na całym świecie, którzy również szukają jej pomocy. Ta duchowa solidarność może być niezwykle pocieszająca i umacniająca.
Dzisiaj dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się obejrzeć ten materiał. Jesteście w kanale Świątynia Światła, gdzie codziennie otrzymujecie modlitwy i błogosławieństwa. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się lepiej radzić sobie z trudnościami niż inni? Czy może różnica leży w tym, że niektórzy mają odwagę prosić o pomoc, podczas gdy inni próbują radzić sobie sami? Maryja uczy nas, że proszenie o pomoc nie jest oznaką słabości, ale mądrości. Wie ona, że życie jest zbyt skomplikowane, aby mierzyć się z nim w pojedynkę i że wszystkie największe zwycięstwa są wynikiem współpracy między człowiekiem a Bogiem. Odpowiedź na te pytania leży w zrozumieniu natury ludzkiej kondycji. Wszyscy jesteśmy stworzeni jako istoty społeczne, które potrzebują wsparcia i wspólnoty. Maryja, jako matka, rozumie tę potrzebę lepiej niż ktokolwiek inny. Jej macierzyńska miłość nie zna granic ani warunków. Nie sądzi nas za nasze błędy ani nie odwraca się od nas w trudnych chwilach. Przeciwnie, to właśnie wtedy, gdy jesteśmy najsłabsi, jej wsparcie staje się najsilniejsze. Ludzie, którzy lepiej radzą sobie z trudnościami, często są to ci, którzy nauczyli się korzystać z tej matczynej miłości i wsparcia. Maryja pokazuje nam również, jak ważne jest przyjęcie cierpienia jako części życia, a nie jako czegoś, czego należy unikać za wszelką cenę. W naszej kulturze często próbuje się nam wmówić, że cierpienie jest zawsze złe i że należy go eliminować. Ale mądrość Maryi, która znajduje swoje odzwierciedlenie w Księdze Przysłów, mówi nam, że cierpienie może być nauczycielem i że z każdego doświadczenia, nawet bolesnego, możemy się czegoś nauczyć. Jako kobieta, która śmieje się z dnia przyszłego, Maryja potrafi patrzeć poza obecne trudności i widzieć większy obraz. Jej perspektywa może pomóc nam zrozumieć, że nasze obecne problemy są tylko fragmentem większej historii naszego życia.
Jedną z najpiękniejszych cech Maryi jest jej zdolność do przekształcania cierpienia w miłość. Nie oznacza to, że romantyzuje ból lub że uważa go za coś pozytywnego samo w sobie. Raczej pokazuje nam, jak można wykorzystać doświadczenia cierpienia do głębszego zrozumienia siebie i innych. Jej własne cierpienie nie uczyniło jej gorzką ani zamkniętą, ale jeszcze bardziej współczującą i otwartą na potrzeby innych. To właśnie dlatego może być tak skuteczną pośredniczką, ponieważ jej miłość została oczyszczona i pogłębiona przez cierpienie. Gdy przychodzimy do niej z naszymi problemami, nie spotykamy się z powierzchowną pociechą, ale z głębokim zrozumieniem i autentyczną empatią. Maryja uczy nas również cierpliwości w obliczu trudności. W naszym szybkim świecie oczekujemy natychmiastowych rozwiązań i szybkich rezultatów. Ale prawdziwa transformacja wymaga czasu i często przebiega w sposób, którego nie możemy przewidzieć ani skontrolować. Maryja, która czekała u stóp krzyża, pokazuje nam, że czasami najważniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to po prostu być obecnym w naszym cierpieniu, nie uciekać od niego ani nie próbować go przyspieszać. Jej przykład uczy nas, że w cierpliwości możemy znaleźć siłę i że niektóre z najważniejszych lekcji życia przychodzą do nas tylko wtedy, gdy jesteśmy gotowi czekać i słuchać.
Współczesne badania nad resilience potwierdzają to, co duchowość katolicka głosi od wieków, że ludzie, którzy mają silne poczucie celu i znaczenia, lepiej radzą sobie z trudnościami. Maryja pomaga nam odkryć ten cel w naszym własnym cierpieniu. Nie zawsze jest to łatwe do zrozumienia w momencie, gdy przechodzimy przez trudności, ale z czasem i przy jej wsparciu możemy zacząć dostrzegać, jak nasze doświadczenia kształtują nas i przygotowują do służby innym. Jej życie pokazuje nam, że największe cierpienia mogą prowadzić do największych błogosławieństw. Nie tylko dla nas samych, ale dla całej społeczności. Modlitwa do Maryi może również pomóc nam w rozwijaniu postawy wdzięczności, nawet w trudnych czasach. Nie oznacza to, że mamy być wdzięczni za samo cierpienie, ale że możemy znaleźć rzeczy, za które warto być wdzięcznym, nawet gdy przechodzimy przez trudności. Maryja, która mogła skupić się na niesprawiedliwości swojej sytuacji, zamiast tego wybrała wdzięczność za to, że została wybrana do uczestnictwa w planie zbawienia. Jej Magnificat, pieśń chwały i wdzięczności, została wypowiedziana w czasie, który mógł być dla niej bardzo stresujący i niepewny. Jej przykład uczy nas, że wdzięczność to nie odczucie, ale wybór, który możemy podejmować niezależnie od naszych okoliczności. Maryja pokazuje nam również, jak ważne jest otaczanie się wspierającą wspólnotą. Nie przeszła przez swoje cierpienia w kompletnej izolacji, ale miała wsparcie Józefa, Elżbiety i innych wiernych kobiet. Jej przykład zachęca nas do szukania wsparcia u innych i do bycia wsparciem dla tych, którzy go potrzebują. Często nasze cierpienie może stać się mostem łączącym nas z innymi ludźmi, którzy przechodzą podobne doświadczenia. Maryja może pomóc nam zobaczyć, że nasze problemy nie muszą nas izolować, ale mogą nas połączyć z innymi w głębszej i bardziej autentycznej wspólnocie.
Kiedy patrzymy na życie Maryi, widzimy, że jej siła nie pochodziła z unikania trudności, ale z głębokiej relacji z Bogiem. Jej modlitwa była nie tylko słowami, ale całym jej sposobem życia. Każde jej działanie było zanurzone w duchowości i zawierzeniu Bogu. Tego samego uczy nas dzisiaj, że modlitwa nie jest tylko tym, co robimy, ale tym, kim jesteśmy. Gdy kultywujemy głęboką relację z Bogiem przez pośrednictwo Maryi, nasze codzienne trudności zaczynają przybierać inną perspektywę. Nie znikają one magicznie, ale przestają nas przytłaczać, ponieważ widzimy je w kontekście większego planu i celu. Zapraszam teraz wszystkich do wspólnej modlitwy w intencji pomocy w naszych cierpieniach. Módlmy się z całym naszym sercem i naszą nadzieją. Maryjo, Matko Łaskawa, Ty, która stanęłaś pod krzyżem i patrzyłaś na cierpienie swojego Syna, przyjdź w pomoc w naszym bólu. Wiemy, że rozumiesz nasze łzy, nasze lęki i nasze cierpienia, ponieważ sama przez nie przeszłaś. Prosimy Cię, otwórz nasze serca na łaskę Bożą, abyśmy mogli znaleźć sens w naszych trudnościach, pomóż nam odkryć siłę, która drzemie w naszej wierze i daj nam odwagę, aby iść naprzód, nawet gdy droga wydaje się ciemna i niepewna. Matko Najświętsza, bądź naszym przewodnikiem, naszym pocieszeniem i naszą nadzieją. Prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Twojego Syna, aby nasze cierpienia zostały przekształcone w błogosławieństwa i abyśmy mogli być narzędziami Bożej miłości dla innych. Amen.
Teraz razem odmówmy modlitwę, którą wszyscy znamy i która łączy nas z katolikami na całym świecie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Drogi przyjacielu, jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, jeśli poczułeś, że Maryja jest blisko Ciebie w tym momencie, proszę, wzmocnij tę modlitwę, pisząc Amen w komentarzach lub dzieląc się tym, co czujesz w swoim sercu. Wyobraź sobie, że Twoje błogosławieństwa i prośby są już spełnione, że Maryja już działa w Twoim życiu, prowadząc Cię ku temu, co najlepsze. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz, jeśli czujesz taką potrzebę, kliknij lubię to i subskrybuj kanał Świątynia Światła, aby codziennie otrzymywać modlitwy i błogosławieństwa. Na ekranie pojawia się teraz kolejny film, dzięki któremu możesz kontynuować otrzymywanie błogosławieństw i modlitw. Niech Bóg Cię błogosławi i niech Maryja zawsze będzie Twoim przewodnikiem w trudnych chwilach. Do zobaczenia w kolejnym materiale, pełnym nadziei i duchowego wsparcia.